Witajcie ponownie w naszym cyfrowym przedsiębiorstwie. W poprzednich odcinkach położyliśmy fundamenty i zainstalowaliśmy niezbędną infrastrukturę elektryczną. Teraz nadchodzi czas na ściany.
Jak ściany w naszym domu, tak system zarządzania produkcją tworzy ramę naszego biznesowego świata, łącząc różne działania produkcyjne.
Zapraszamy do świata, gdzie kreatywność i innowacje są codziennością. U nas każdy dzień to praca nad nowoczesnymi aplikacjami, które kształtują przyszłość. Dołącz do nas i odkryj, jak możemy wspólnie zbudować Twój sukces. W miarę rozwoju firmy potrzebujemy narzędzi do zbudowania ścian. Nasz system oferuje elastyczność i integrację, dostosowując się do potrzeb naszego biznesowego domu.
Wyobraźmy sobie idealnie zaprojektowany dom, w którym każdy element jest harmonijnie zintegrowany. Tak właśnie działa nasz system produkcja. Umożliwia on nie tylko spójne połączenie wszystkich procesów produkcyjnych, ale także gwarantuje łatwość i szybkość obsługi. Dzięki temu nasz biznes zyskuje na stabilności oraz niezależności.
Posiadamy dom w trakcie budowy, pełen chaosu i niepewności, gdzie nie wiadomo, co się dzieje z etapami pracy, datami realizacji i surowcami. Informacje są rozproszone, a dokumenty niekompletne. Teraz zobaczmy ten sam dom z naszym systemem produkcja, gdzie wszystko jest doskonale zorganizowane. Właściciel ma kontrolę nad zleceniami, widzi postęp produkcji i może łatwo znaleźć brakujące surowce bez przeszukiwania zewnętrznych arkuszy. Wszystko jest dostępne w jednym systemie, który daje możliwość między innymi pobrania informacji do analizy kosztów i rentowności. Dzięki systemowi Produkcja przeszliśmy drogę w zwiększeniu efektywności i poprawie jakości naszych wyrobów. Podsumujmy teraz najważniejsze korzyści dla naszego biznesu.
Niewątpliwie to kontrola nad terminami realizacji, która pozwala na bieżącą komunikację z klientami. Brak nadprodukcji to również wielkie oszczędności. Analiza rentowności pozwala na bieżące dostosowanie procesów. Co więcej, dostępny raport brakujących surowców eliminuje kosztowne przestoje.
Musimy także podkreślić naszą integrację z Comarch E R P Optima. Teraz nasz biznesowy dom jest znacznie bardziej zorganizowany i efektywny.
Korzystając z naszego systemu produkcja, nasz dom staje się mocniejszy i bardziej funkcjonalny.
Budowa trwa dalej. Zapraszam na następny odcinek, gdzie zajmiemy się izolacją. Kluczem do trwałości dla naszego biznesowego domu. Do zobaczenia wkrótce.